Czy na którekolwiek z tych pytań pan zamierza odpowiedzieć?
Politycznej pośmiewisko. Zrobiliście. Niech pan przestanie robić ten
Ile panu płacą?
Proszę Państwa, dokładnie tak wyglądała sytuacja na Ukrainie, kiedy miałem okazję wizytować Ukrainę
kabaret. Pan się ośmiesza. Jest pan śmieszny. Proszę pana,
Nie rozumiem, ale
w
proszę przejść na bok.
Proszę,
Proszę pana,
czasie
zakłóca pan nam konferencję.
proszę nie przeszkadzać, proszę nie przerywać.
konfliktu na Majdanie.
Proszę, zakłóca pan nam
Tak
Proszę przejść na bok.
konferencję.
ówczesna władza
Ale proszę pana, ale proszę.
Proszę pana, pan
traktowała
Niech pan nie zakłóca.
przeszkadza. Używa pan
opozycję i wysyłała tak zwane tituszki
Przeszkadzacie tylko.
czy zatem zamierza pan
Proszę pana.
Proszę pana, proszę pana, przejdźmy na...
odpowiedzieć na którekolwiek z pytań dotyczących
Proszę pana, przejdźmy na bok.
funkcjonariuszy, których praca przypomina do złudzenia
Proszę pana, pan kłamie,
Niech pan stąd odejdzie.
działania
pan kłamie, tylko
relacji z reżimem
policji politycznej, prowokatorów.
potrafi pan kłamać, tylko potrafi pan kłamać, pan kłamie.
Ja jestem w jakimś sensie wdzięczny za to, że w sposób
Panie premierze, pan na...
Ile panu płacą?
tak jawny i oczywisty właśnie
Ile panu płacą?
Ile pan
dzisiaj
Ile panu płacą?
zarobił w ostatnim roku?
zobaczyliście Państwo, na czym polega praca telewizji
Ile za to
Czy
rządowej.
kłamstwa pan
pan zamierza
Ile panu płacą?
zarobił?
odpowiedzieć na jakiekolwiek pytanie dotyczące pańskich relacji
Proszę pana, niech pan przestanie kłamać. Niech
Moje słowa
z
pan przestanie
o
Władimirem
kłamać.
odpowiedzialności także karnej tych
Putinem?
Proszę pana,
wszystkich, którzy łamią
Ile panu płaci?
ile pan zarobił w ostatnim roku za to wszystko?
ustawy i konstytucję, niszcząc telewizję rządową,
Proszę pana,
Niech pan posłucha, bo
zyskały dzisiaj
niszczy
to o panu.
dodatkowe
pan.
Niech pan posłucha, bo
potwierdzenie.
Panie premierze, czy
to o panu jest. Bo to jest o panu.
Robiliście
jakiekolwiek
To jest o panu.
2 miliardy
kwestii
Tego typu ludzie, którzy
wszystko wam przekazano.
dotyczących
zakłócają
Ale niech pan
pańskich relacji z
Proszę przejść na bok.
między innymi
Władimirem Putinem
Proszę pana, proszę pana,
konferencje prasowe opozycji, będą także
zamierza pan kiedykolwiek
proszę
odpowiadali
odpowiedzieć?
opuścić tę konferencję.
karnie po wygranych wyborach.
Proszę przejść na bok.
Rozumiem, że nie zamierza pan odpowiadać na żadne pytania dotyczące pańskich relacji z Władimirem Putinem, tak?
Bardzo chciałbym zwrócić Państwa uwagę na jeden
To wy powiedzcie, co zrobiliście z 2
Pańskich listów do
wyjątkowy aspekt, jeśli chodzi
miliardami złotych.
Władimira Putina,
o wydarzenia ostatnich
Proszę pana,
Polacy panu płacą,
kilkunastu godzin.
nagród, które pan
a pan
niech pan przestanie
otrzyma.
My dlatego zdecydowaliśmy się, żeby nasze posłanki, nasi posłowie
kłamać. Niech pan przestanie kłamać. Pan kłamie.
Proszę nie.
przekroczyli próg tego miejsca i uczestniczyli w audycjach i programach propagandowych telewizji rządowej, żeby móc wykorzystać każdą najmniejszą okazję, aby odbiorcy telewizji rządowej mogli usłyszeć chociaż przez moment prawdę.
Czy mogą się zatem
Także prawdę
Pan
dowiedzieć, jak
na temat...
przestanie kłamać.
Proszę mi nie przerywać,
wyglądały
Niech pan się
proszę pana.
pańskie relacje?